Rosół. Dziś pani nie przyszła do szkoły. Staliśmy w szeregu na podwórzu i mieliśmy już wchodzić do klasy, kiedy nasz wychowawca powiedział: wasza pani zachorowała. A potem pan Dubon, wychowawca, zaprowadził nas do klasy. My go nazywamy Rosołem, oczywiście wtedy, kiedy tego nie słyszy. Nazwaliśmy go tak, bo on ciągle mówi: spójrzcie mi w oczy, a na rosole są oka. Ja z początku nie mogłem się w tym połapać, ale starsze chłopaki mi to wytłumaczyli. Rosół ma duże wąsy, często wlepia kary, nie ma z nim żartów. Byliśmy więc niezadowoleni, że będzie nas pilnował, ale na szczęście powiedział nam w klasie: nie mogę zostać z wami, bo muszę być u pana dyrektora. Spójrzcie mi w oczy i obiecajcie, że będziecie grzeczni. Wszystkie nasze oczy spojrzały w jego oczy i przyrzekliśmy. Zresztą my zawsze jesteśmy zupełnie grzeczni. Rosół miał jednak jakieś wątpliwości i zapytał, kto jest najlepszy w klasie. Ja, proszę pana, powiedział Ananiasz z dumą. To prawda, Ananiasz jest pierwszym uczniem, a także pieszczoszkiem naszej pani. My go za bardzo nie lubimy, ale nie możemy go przetrzepać ile razy chcemy, przez to, że nosi okulary. Dobrze, powiedział Rosół. Usiądziesz na krześle pani i będziesz pilnował kolegów. Ja od czasu do czasu wpadnę zobaczyć, jak się zachowujecie. Powtórzcie zadane lekcje. Rosół wyszedł, a Ananiasz bardzo zadowolony usiadł za stołem pani. A więc, powiedział Ananiasz, miała być teraz arytmetyka. Weźcie zeszyty, rozwiążemy zadanie. Nie zwariowałeś przypadkiem? Zapytał Kleofas. Kleofasie, proszę być cicho, krzyknął Ananiasz, który widocznie uważał, że jest naprawdę naszą panią. Chodź tu do mnie i powtórz, co powiedziałeś, jeśli jesteś mężczyzną, powiedział Kleofas. Ale drzwi klasy otworzyły się i wszedł Rosół z bardzo zadowoloną miną. A, powiedział. Stanąłem przy drzwiach i słuchałem. Hej ty, spójrz mi w oczy. Kleofas spojrzał, ale to, co zobaczył w oczach Rosoła, nie sprawiło mu specjalnej przyjemności. Będziesz odmieniał. Nie powinienem być ordynarny wobec kolegi, który ma za zadanie pilnować mnie i który mi poleca rozwiązywać arytmetyczne zadanie. To powiedziawszy, Rosół wyszedł, ale obiecał nam, że jeszcze wróci. Joachim ofiarował się, że stanie przy drzwiach, żeby nas uprzedzić, jak Rosół będzie szedł. Zgodziliśmy się na to wszyscy oprócz Ananiasza, który krzyczał: Joachim, na miejsce! Joachim pokazał Ananiaszowi język, usiadł przy drzwiach i patrzył przez dziurkę od klucza. Joachim, czy nie ma nikogo? Spytał Kleofas. Joachim odpowiedział, że nie widzi. Wtedy Kleofas wyszedł z ławki i powiedział, że teraz Ananiasz będzie musiał zjeść swoją książkę od arytmetyki. To był naprawdę pyszny pomysł, ale nie spodobał się Ananiaszowi, który krzyknął: nie, ja mam okulary. Okulary też zjesz, powiedział Kleofas, który uparł się, że Ananiasz musi koniecznie coś zjeść, ale Gotfryd powiedział, że po co tracić czas na głupstwa, lepiej zagrać w piłkę. A zadania? Zapytał Ananiasz z niezadowoloną miną.
Ale my nie zwracaliśmy na niego uwagi i zaczęliśmy podawać sobie piłkę. To okropnie fajne, tak grać między ławkami. Kiedy będę duży, kupię sobie klasę tylko po to, żeby w niej grać w piłkę. A potem usłyszeliśmy krzyk i zobaczyliśmy, że Joachim siedzi na podłodze i trzyma się obiema rękami za nos. Rosół otwierał drzwi, a Joachim go nie zauważył. Co ci się stało? Zapytał Rosół bardzo zdziwiony. Ale Joachim nie odpowiedział, tylko pojękiwał, więc Rosół wziął go za ramię i wyprowadził z klasy. Podnieśliśmy piłkę i wróciliśmy na miejsca. Rosół wrócił z Joachimem, którego nos był cały spuchnięty i powiedział, że zaczyna mieć już tego dosyć i że jak tak dalej będzie, to on nam pokaże. Dlaczego nie bierzecie przykładu z waszego kolegi Ananiasza? Zapytał. Jest taki grzeczny. I Rosół wyszedł. Zapytaliśmy Joachima, co mu się stało, a on nam odpowiedział, że zasnął przy tym patrzeniu przez dziurkę od klucza. Gospodarz idzie na targ, zaczął Ananiasz. W koszyku ma dwadzieścia osiem jajek po pięćset franków za tuzin. To przez ciebie oberwałem w nos, powiedział Joachim. Teek, wtrącił Kleofas. Ananiasz będzie musiał zjeść swoją książkę od arytmetyki. Razem z gospodarzem, z jajkami i z okularami. Wtedy Ananiasz zaczął płakać. Powiedział, że jesteśmy obrzydliwi, że opowie o wszystkim swoim rodzicom i rodzice każą nas wszystkich wyrzucić ze szkoły, a potem Rosół znowu otworzył drzwi. My wszyscy siedzieliśmy na swoich miejscach i nic nie mówiliśmy. Więc Rosół spojrzał na Ananiasza, jedynego, który płakał za stołem pani. No więc jak? Zapytał Rosół. Teraz ty wyprawiasz jakieś hece? Zwariuję przy was. Za każdym razem, kiedy wchodzę, któryś błaznuje. Spójrzcie mi w oczy. Jeśli jeszcze raz zobaczę, że coś jest nie tak, jak trzeba, ukażę was. I znowu wyszedł. No więc uważaliśmy, że trzeba przestać błaznować, bo nasz wychowawca, kiedy jest zły, wlepia okropne kary. Siedzieliśmy jak trusie, słychać było tylko chlipanie Ananiasza i mlaskanie Alcesta, tego kolegi, co ciągle je. A potem usłyszeliśmy cichy szmer przy drzwiach. Zobaczyliśmy, że wolniutko porusza się klamka i drzwi skrzypiąc zaczynają się pomalutku uchylać. Patrzyliśmy i wszyscy wstrzymaliśmy oddech. Nawet Alcest przestał mlaskać. I nagle ktoś krzyknął: to Rosół. Drzwi się otworzyły i wszedł Rosół cały czerwony. Kto to powiedział? Zapytał. Mikołaj, powiedział Ananiasz. To nieprawda, ty wstrętny kłamczuchu. I to prawda, że to nie była prawda, bo to powiedział Rufus. A właśnie, że to ty, właśnie, że to ty, właśnie, że to ty. Krzyknął Ananiasz i zaczął beczeć. Zostaniesz po lekcjach, powiedział do mnie Rosół. Więc zacząłem płakać. Powiedziałem, że to niesprawiedliwe, że pójdę sobie ze szkoły i że dopiero pożałują, jak mnie nie będzie. To nie on, proszę pana. To Ananiasz, powiedział Rosół, krzyknął Rufus. To nie ja powiedziałem Rosół, krzyknął Ananiasz. Ty powiedziałeś Rosół, sam słyszałem, jak powiedziałeś Rosół, właśnie Rosół. Dobrze, powiedział Rosół, wszyscy zostaniecie po lekcjach. A dlaczego ja? Zapytał Alcest. Ja nie mówiłem Rosół. Nie chcę już słyszeć tego głupiego przezwiska, zrozumiano? Krzyknął Rosół Okropnie zdenerwowany. Ja nie będę odsiadywał, krzyknął Ananiasz z płaczem i rzucił się na podłogę i dostał czkawki i zrobił się cały czerwony, a potem cały siny. Prawie wszyscy w klasie krzyczeli albo płakali i myślałem już, że Rosół też zacznie płakać, kiedy wszedł dyrektor. Co się tu dzieje, Ros, panie Dubon? Zapytał dyrektor. Pojęcia nie mam, panie dyrektorze, odpowiedział Rosół. Jeden wije się po podłodze, drugiemu krew leci z nosa. Kiedy otwierałem drzwi, reszta ryczy. Nigdy niczegoś podobnego nie widziałem, nigdy. I Rosół zaczął targać sobie włosy, a jego wąsy poruszały się we wszystkich kierunkach. Nazajutrz wróciła pani, ale za to Rosół nie przyszedł do szkoły.